Myślę, że większość czytelników Biblii, jeśli nie wszyscy, ma swoje ulubione fragmenty. Ja też mam takie swoje ulubione i na jednym z nich postanowiłem oprzeć dzisiejsze moje rozważania. Ten fragment, uważam, jest jak łyk zimnej wody, jak powiew świeżego, chłodnego wiatru w gorący dzień podczas wędrówki w kurzu, w spiekocie. Różne fragmenty Biblii możemy porównać do różnych smaków. Są fragmenty gorzkie, są fragmenty twarde, trudne do przegryzienia, są fragmenty słodkie, są fragmenty ostre. Wszystkie te smaki są potrzebne, bo każde Słowo Boże jest Słowem Bożym, jest natchnione, jest nam dane do przyswajania. Ale są takie również, które są słodkie, są tak jak mi się zdaje, powiewem świeżego, chłodnego wiatru. Dzisiaj chciałbym taki właśnie fragment przeczytać i wygłosić moje rozważania na tym słowie oparte. Fragment ten znajdziemy na początku 8 rozdziału Ewangelii Jana. Ewangelia Jana, 8 rozdział od początku. A Jezus udał się na Górę Oliwną i znowu rano zjawił się w świątyni, a cały lud przyszedł do niego i usiadłszy uczył ich. Potem uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili kobietę przyłapaną na cudzołóstwie. Postawili ją pośrodku i rzekli do niego: Nauczycielu, tę oto kobietę przyłapano na jawnym cudzołóstwie, a Mojżesz w zakonie kazał nam takie kamienować. Ty zaś co mówisz? A to mówili, kusząc go, by mieć powód do oskarżenia go. A Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A gdy go nie przestawali pytać, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamieniem. I znowu schyliwszy się, pisał palcem po ziemi.
A gdy oni to usłyszeli i sumienie ich ruszyło, wychodzili jeden za drugim, poczynając od najstarszych, i pozostał Jezus sam i owa kobieta pośrodku. A Jezus podniósłszy się i nie widząc nikogo, tylko kobietę, rzekł jej: Kobieto, gdzież są ci, co cię oskarżali? Nikt cię nie potępił? A ona odpowiedziała: Nikt, Panie. Wtedy rzekł Jezus: I ja cię nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Ewangelista Jan umieszcza tę scenę tuż po tym, jak jest opisane poruszenie spowodowane osobą i działalnością Jezusa, kiedy jest już o nim głośno, kiedy ludzie się interesują, przychodzą, pytają, słuchają jego nauk, kiedy jest to temat, o którym się mówi i powstają różne reakcje, różne domysły, kim ten Jezus jest. W poprzedzającym tę scenę rozdziale 7 takie wyznania, takie dociekania możemy znaleźć. To jest naprawdę prorok, mówią inni. To jest Chrystus, mówią inni. Czy z Galilei przyjdzie Chrystus? Wątpią inni. Czy Pismo nie mówi, że Chrystus przyjdzie z rodu Dawida i z Betlejemu, miejscowości, gdzie mieszkał Dawid? I rozdział 7 kończy się tym, że po tych opisach różnych reakcji na Jezusa rozeszli się do domów. Nagadali się, nadociekali i rozeszli się każdy do domu swego. A Jezus bezpośrednio przed wydarzeniami, które dziś będziemy rozważać, czytamy, że udał się na Górę Oliwną. To było miejsce, gdzie Jezus modlił się, napełniał się tym, co dawał mu Ojciec, po to, aby swoje życie i swoją misję zrealizować tak, jak Ojciec zaplanował. I następnego dnia znowu jest w świątyni, znowu przychodzą ludzie, znowu chcą go słuchać i pojawia się pewna grupa ludzi. Przyprowadzają oskarżoną. Kobietę, którą przyłapano na cudzołóstwie. Mówią jeszcze, że jawnym. Nie pozostawiało to żadnych wątpliwości, że popełniła grzech. I to taki, który prawo obowiązujące kazało karać śmiercią.
Ale ta grupka to nie byli gorliwi wyznawcy Boga, którzy szukali Bożej sprawiedliwości, Bożych rozwiązań. Bo czytamy, że oni całą tę sytuację realizowali po to, aby go oskarżyć, oskarżyć Jezusa. Kusili go, aby go oskarżyć. W innej Ewangelii czytamy, że faryzeusze odszedłszy naradzali się, jakby go usidlić słowem. To była ich postawa. W całym tym zamieszaniu chodziło im o to, jak tu sprawić, żeby ten Jezus, żeby go spacyfikować, żeby się z nim rozprawić, żeby to całe zamieszanie wokół niego uciszyć, żeby może go wyśmiać, sprowokować, postawić w trudnej sytuacji. Postawili więc oskarżoną o cudzołóstwo przed nim i nie była to łatwa sytuacja. Gdyby Jezus polecił im po prostu wziąć, ukamienować kobietę, mógłby stracić reputację przyjaciela grzeszników, uosobienia miłosierdzia, którą to opinią cieszył się już. W dodatku wszedłby w kolizję z prawem rzymskim, które zabraniało Żydom wykonywać karę śmierci. Spowodowaliby więc bardzo niezręczną, delikatnie mówiąc, sytuację polityczną. A gdyby kazali mu ją wypuścić, gdyby Jezus kazał im ją po prostu wypuścić, uwolnić, to by go od razu oskarżyli o łamanie prawa mojżeszowego. Więc knuli, jak tu sprawić, żeby Jezus nie wybrnął. A Jezus pisał palcem po piasku. Być może rysował w prochu pokrywającym kamienie, po których się stąpało. To jest taka bardzo zagadkowa sprawa. Jan, ewangelista, nie napisał nam, co Jezus pisał. Zawsze się nad tym zastanawiam, co chce powiedzieć Bóg przez to, że mówi coś, o czym do końca nie mówi. A jednak mówi to, co mówi. Czyli to jest potrzebne. Potrzebny jest tam ten opis, że Jezus pisał w piasku, mimo że nie podano nam, co pisał.
Kiedyś spotkałem się z taką myślą, żeby w takiej sytuacji spojrzeć na tego, który pisze, bardziej niż na to, co rzekomo miałby napisać. Ale też chciałbym przytoczyć kilka dociekań, które na temat tego, co Jezus mógł pisać, pojawiły się w historii. Jedno z tych dociekań mówi, że Jezus przeciągał sprawę, że chciał zyskać na czasie i może wtedy, kiedy oni gadali, oskarżali, on się po prostu zwrócił do Ojca o radę. Pomodlił się o rozwiązanie. Drugie dociekanie mówi, że może po to przeciągał sprawę w czasie, aby ci oskarżyciele zaczęli w końcu słyszeć samych siebie. Głos swojego serca, swojego sumienia, o co im chodzi, o co im chodzi w związku z Jezusem. Jeszcze jedno dociekanie mówi, że schyliwszy się pisał palcem, ponieważ ukrył wzrok, gdyż tak bardzo wstydził się za tych ludzi, z którymi miał do czynienia. I jest takie dociekanie, które mówi, że to, co Jezus wypisywał, to były grzechy tych oskarżycieli. Że oni przyprowadzili do Niego jedną grzesznicę z jednym grzechem, a On wypisywał ich grzechy, po to, żeby oni też zobaczyli coś na własny temat. To są wszystko dociekania. Nie wiemy. Wiemy, że pisał. Wiemy, że kobieta została przyprowadzona, przyłapana i oskarżona. I Jezus nie neguje, że miał miejsce grzech. Nie neguje, że jest wina. Nie neguje, że jest prawo. Ale mówi coś rewolucyjnego, co przekierowuje uwagę wszystkich. Kto jest bez grzechu? Niech pierwszy rzuci kamieniem. Nie mówi, że ona nie zasłużyła na te kamienie. On mówi, niech pierwszy rzuci ten, kto jest bez grzechu. I tu się okazuje, że nikt nie rzuca. Że wychodzą. Najpierw najstarszy, później reszta. Na słowo Jezusa znikają oskarżyciele. Ci, którzy przyszli, pełniąc ponurą władzę potępiania, karania, wywyższania się i koncentrowania się drobiazgowo na grzechu, ale na cudzym. Cudzy grzech jest zawsze bardziej jaskrawy, bardziej wyraźny, bardziej bulwersujący, bardziej oburzający. Jest po prostu większy i niewątpliwy.
Własny grzech jest niewyraźny, niewinny. Nie przesadzajmy, żeby nie rozdmuchać jego rozmiaru w opisie. I ci skoncentrowani na cudzym grzechu, kiedy padło pytanie o ich własny grzech, odeszli. Został Jezus, który pełnił władzę rozumienia, rozumienia najtajniejszych zakamarków ludzkiej duszy i serca, który pełni władzę odzyskiwania człowieka dla Boga i Bożej łaski, który pełni władzę, która się zniża, która zniża się z niebieskiego tronu do ziemskiego padołu i do śmierci krzyżowej, do usługiwania tym, którzy są na ziemi, do karmienia ich i umywania im nóg. I zostali sami, we dwoje. W tej sytuacji, kiedy nie było już oskarżycieli, widzimy Jezusa, który daje człowiekowi drugą szansę. Ponieważ Jezus dostrzega, że człowiek ma nie tylko przeszłość, ale ma też przyszłość. Że można jego życie mocą Bożej łaski przekierować. Nie przepędził tej kobiety, ale ocalił jej życie i dał nową jakość tego życia. Postawił przed nią wyzwanie życia na nowo. Można powiedzieć, że uwierzył w nią. Kobieta znalazła się na rozdrożu, bo z jednej strony Jezus ułaskawił ją i powiedział: idź i nie grzesz więcej. I ona ma teraz wybór. Albo wrócić do takiego samego życia, jakie prowadziła, albo pójść dalej do zmienionego życia. Jezus, mówiąc do niej idź, nie mówi, że dobra, załatwiliśmy twoją sprawę, teraz idź, ja już mam następne. To nie jest to, że on skończył, że on ją przepędza. Idź, to znaczy masz nową misję, masz nowy kierunek. Wracasz do swojego życia, ale nie do takiego samego życia. Idź, ponieważ jesteś wolna. Idź, ponieważ ja cię ułaskawiam. Idź na moje słowo.
Nikt cię nie potępił? Pyta Jezus. I kobieta mu głośno odpowiada: nikt. Nikt z tych zapalczywych członków tej grupki oskarżycielskiej jej nie potępił. Ale najważniejsze jest, że sam Jezus jej nie potępił. I ja cię nie potępiam, powiedział. Spróbujmy wyobrazić sobie, jak ona musiała się poczuć, kiedy być może targana tam i popychana, mocno konfrontowana ze swoją winą, czuła się podle, mogła czuć się nikim, niczym, mogła się bać tej strasznej śmierci, która ją za chwilę spotka, a nagle, nagle spotyka się z miłością, nagle spotyka się z ułaskawieniem. Wyobrażam sobie, że musiała wracać lekka, wolna, z jakimś nowym zapałem, prawie szybować. Taki jest Jezus, z którym się spotkała. Co ona mogła do tej pory mówić? Ona mogła powiedzieć każdemu, kto ją spotkał: Jezus mnie nie potępił. To nie są żarty. Jezus mnie nie potępił. Nie mamy dalszego ciągu, ale to mogło bardzo zmienić jej życie. Wprowadzić zupełnie nowy sposób życia. A co z oskarżycielami? Może i oni po całej tej sytuacji, kiedy odchodzili z placu boju, zaczynali dopuszczać głos swojego sumienia do uszu i głos Jezusa i rozważać. Może ktoś z nich też zmienił swoje życie. Nie wiemy. Dowiemy się w niebie, czy ktoś z nich się nawrócił. Ten fragment Ewangelii przynosi ulgę, przynosi uwolnienie, przebaczenie, przynosi drugą szansę, ponieważ objawia Jezusa Chrystusa jako tego, który ratuje grzesznika, bez względu na kaliber grzechu, który ten grzesznik popełnił.
Spróbujmy zastanowić się, gdzie my jesteśmy, na jakiej pozycji, kiedy patrzymy na ten tekst Ewangelii. Czy należymy, albo może kiedykolwiek wcześniej należeli do tych oskarżycieli, do tej żarliwej grupki skoncentrowanej na grzechu bliźniego. Grzech bliźniego, tak jak powiedziałem, jest zawsze duży, poważny. Czasami z pasją chcemy go wytropić, nazwać i postawić winnego przed trybunałem. Może czas najpierw pójść do domu i przemyśleć własny grzech. Ja nie chciałbym być członkiem takiej bezdusznej straży, takiej pseudoświętej policji. Czy byłem albo jestem w sytuacji tej oskarżonej kobiety? Czy czułem się kiedyś postawiony przed Jezusem przez oskarżycieli? Oskarżony. Kto może mnie oskarżyć? Po pierwsze inni ludzie, tak? Tak jak dosłownie było w tej sytuacji w Ewangelii. Inni ludzie mogą mnie oskarżać o różne złe rzeczy. Fałszywie lub prawdziwie. Bywamy oskarżeni w różnych sytuacjach, nie tylko takich poważnych przed trybunałem, przed sądem, ale przed takimi naszymi małymi sądami. Możemy oskarżać się my sami. Nasze sumienie może nas oskarżać. I sumienie również może nas oskarżać słusznie albo niesłusznie. Bo choć sumienie samo w sobie jest takim danym przez Boga instrumentem do informowania nas, czy coś jest dobre, czy złe, czy możemy coś zrobić, czy zaniechać, to jednak nie jest nieomylne. Poza tym sumienie może być przewrażliwione, a może być też przytępione. W związku z tym nasze osobiste poczucie winy może być racjonalne lub nieracjonalne. Żeby to wyjaśnić, podam przykład. Wyobraźmy sobie, że pożyczyłem koledze motocykl.
Kolega jest świetnym kierowcą, od dawna jeździ na motocyklu, ale akurat mu się zepsuł, pożyczył ode mnie. No i miał wypadek. I ja się teraz katuję poczuciem winy. Gdybym nie był mu pożyczył, to on by nie miał tego wypadku. No jest to nieracjonalne poczucie winy. To nie ja jestem winien temu wypadkowi. Nie zrobiłem nic, żeby ten wypadek się zdarzył. On, dorosła osoba, z prawem jazdy pożyczył motocykl i on odpowiada za to, co mógł popełnić na drodze. Ewentualnie ten, kto wszedł z nim w kolizję, odpowiada za siebie. Ale jeśli dałbym motocykl mojemu 15-letniemu synowi, który nie ma prawa jazdy i który by sobie wymyślił, że chce się po prostu poduczyć i sobie poszarżować, i on by miał wypadek, to jest to już moja nieodpowiedzialność i moja wina. I to poczucie winy jest wtedy racjonalne, ponieważ naprawdę zawiniłem. Może być jeszcze jeden oskarżyciel. Może być to diabeł, który ma taką naturę, żeby oskarżać, żeby konfrontować nas z naszym grzechem i bynajmniej nie po to, żebyśmy mogli pokutować, co to nie, on takich zamiarów nie ma, on chce nas zniszczyć, wzbudzając w nas poczucie winy. Odwrotnie niż Pan Bóg, który pokazując nam winę, wzywa do pokuty i do zmiany życia. I ostatecznym oskarżycielem, którego słowo jest niepodważalne, może być tylko Bóg. To przed Jego obliczem, kiedy będziemy oskarżeni, nie znajdzie się nikt, kto będzie mógł podważyć akt oskarżenia. Mówię o tych oskarżycielach wszystkich instancji po to, żeby powiedzieć, że jedyną obroną, jedynym, który może ułaskawić, jest Jezus Chrystus. I Jego akt ułaskawienia jest większy niż wszystkie głosy innych ludzi, niż wszystkie głosy naszego sumienia, niż wszystkie ludzkie opinie i nasze własne opinie na temat naszych grzechów. Myślę, że możemy każdy w swoim życiu znaleźć przykłady takich momentów, kiedy staliśmy i na pozycji oskarżyciela, i na pozycji oskarżonego. A teraz zobaczmy, Czy przyjmujemy postawę Jezusa Chrystusa? Czy przejmujemy na siebie taką misję, jaką On pełnił, która jest w tej Ewangelii objawiona? Czy ja pełnię służbę pokornego przyjaciela wszystkich grzeszników, samemu będąc grzesznikiem ułaskawionym? Co ja widzę w drugim człowieku? Czy widzę tylko jego grzech i jego winę, jego upadek i jego słabość? Czy może widzę potencjał do nowego życia? Czy może widzę szansę, którą Bóg mógłby mu dać? Czy tylko narzekam na innych ludzi i ich grzechy, czy może się za nich modlę? Czy jestem zwiastunem Chrystusowej wolności, która wynika z przebaczenia, z ułaskawienia? Czy może jestem tym, który odruchowo szuka kamienia? Zobaczmy na wspaniałość Jezusa w tej Ewangelii, ale zobaczmy też na własną pozycję. I niech ta Ewangelia na nią wpływa i kształtuje nas. My, ludzie, dopóki jesteśmy w drodze, dostajemy od Boga drugą, trzecią, a nieraz i czwartą szansę. A kiedy to jest piąta czy szósta, to już czasami może tego nie doceniamy. Doceniajmy to, że nam przebaczono, że nas ułaskawiono. Ułaskawienie to jest akt, który nie neguje winy, tylko znosi karę. Cały czas żyjemy w epoce, która jest nazwana czasem łaski. To jest czas, kiedy możemy w każdej chwili prosić Jezusa, aby był naszym usprawiedliwieniem, naszym obrońcą, byśmy przed Bogiem mogli kiedyś stanąć bez aktu oskarżenia przeciwko nam. Ten Jezus objawiony w Ewangelii sprawia, że nie musimy się taplać w poczuciu winy, bo kiedy Jezus nas uwalnia i ułaskawia, to oskarżenie znika. Jest nam lekko i mamy zapał do nowego życia. Podsumowując te dzisiejsze rozważania, chciałbym, żebym pod wpływem Ewangelii był skory do widzenia w drugim człowieku gleby pod zasiew ziarna Ewangelii. Żebym w każdym widział kandydata do Królestwa Bożego, a siebie samego, żebym widział z wdzięcznością i z dziękczynieniem jako człowieka ułaskawionego.
Bo we mnie też mogłyby polecieć kamienie. I ja też usłyszałem, ja cię nie potępiam, idź i nie grzesz więcej. I to są słowa do każdego z nas. Żebyśmy szli wolni i pełnili inne życie, niż było to życie przed spotkaniem z Chrystusem. Amen. Powstańmy do modlitwy.
Panie, wierzymy w to, że jesteśmy w gronie tych, którzy otrzymali od Ciebie łaskę, miłosierdzie, nawrócenia i zbawienia. Proszę, żebyśmy nie byli w grupie tych, którzy oskarżają, ale właśnie tych, którzy dzięki Twojej łasce żyją i będą żyli dalej, Panie, w Twojej miłości, w Twoim prowadzeniu. Proszę, aby Twoje imię było uwielbione w naszym życiu. Amen. Amen.